Dzień dobry. Dzisiejszy warsztat nawiązuje do wakacyjnych podróży. Niezależnie od sytuacji, zwykle latem się przemieszczamy. Jeśli wyprawa jest dłuższa, zdarza nam się przysnąć i potem budzimy się ze sztywnym karkiem. Żeby temu zapobiec, dzisiaj zrobimy poduszkę podróżną. Będziemy potrzebować kawałka materiału około 50 na 60 cm, wykroju, nożyczek, szpilek, małego mydełka, czegoś do wypchania naszej poduszki, nici i igły, dwóch talerzyków, ołówka i markera. Najpierw zajmiemy się wykrojem. Pokażę, jak go można zrobić samodzielnie. Potrzebny będzie kawałek papieru 30 na 50 cm, dwa talerzyki, jeden 16 cm, drugi 14 i ołówek. Mniejszy talerzyk przykładamy w górnej części kartki, mniej więcej na środku, i odrysowujemy. Potem przenosimy go poniżej i odrysowujemy drugie kółko. Ono się całe nie zmieści, ale to jest ok. Od większego talerzyka odrysowujemy dwa kółka po bokach, tak żeby one tym razem się zmieściły na kartce i żeby dotykały tego dolnego kółka. Teraz łączymy zewnętrzne obrysy kółek łukiem. Ten łuk nie musi być dokładnie taki jak na filmiku, może być trochę bardziej płaski albo wypukły. Obrysuję jeszcze połowę wykroju markerem, żeby było dobrze widać. I teraz wycinamy duże kółko po zewnętrznej stronie i obrysowaną część wykroju. Docinam, docinam. Teraz całość składamy. Obrysuję drugą połowę wykroju, żeby było symetrycznie, i odetnę niepotrzebną część.
Teraz pora na materiał. Ja przygotowałam granatowy materiał w gwiazdki. No ciekawe, jakie powstaną Wasze poduszki. Materiał składamy na pół, lewą stroną na zewnątrz. Przykładamy wykrój i mydełkiem, to jest zwykły kawałek mydła, tylko z ostrym brzegiem. Odrysowuję kształt od wykroju. A wracając do materiału, podpowiadam tylko, że dobrze wybrać naturalny, na przykład bawełnę, bo będziemy go bezpośrednio dotykać. Latem bywa gorąco, więc też taki, który nie zafarbuje, który można wrzucić do pralki i łatwo uprać. To już mamy odrysowany kształt. Teraz obie warstwy materiału spinamy szpilkami w pewnej odległości od brzegu. Kiedy już mamy pospinany, to wycinamy kształt. Teraz materiał trzeba zszyć. Zszywamy wszystko jedno, maszyną czy ręcznie. Pamiętamy tylko, żeby zostawić otwór, przez który odwrócimy materiał na prawą stronę i wypchamy naszą poduszkę. Zrobiłam próbę. Szycie ręczne zajęło mi pół godziny. To jeszcze jest do wytrzymania. Tutaj jest ten zostawiony otwór. Przez niego można odwrócić naszą pracę na prawą stronę. Układamy. No fajnie wyszło, już widać, że poduszka będzie miała dobry kształt. Do wypchania poduszki proponuję wziąć wypych silikonowy. Można go prać w pralce i szybko schnie, jest miękki, nie traci objętości. Nie jest też atrakcyjny dla roztoczy, więc nadaje się dla alergików. Można go wyciągnąć z domowej poduszki albo kupić razem z małym Jaśkiem na bazarku czy w dużym sklepie. Kiedy poduszka jest już napełniona wsadem, zaszywamy otwór. Teraz jesteśmy już przygotowani na nużące podróże. Ja już się żegnam, życzę pięknych poduszek, do zobaczenia następnym razem. No chyba że wciągnęło Was szycie, to zapraszam do obejrzenia aneksu, jak przerobić poduszkę podróżną na kota. Z resztek po wycięciu poduszki wytniemy głowę i ogon kota. Tutaj akurat został mi taki ładny kawałek, już częściowo pasujący kształtem.
Z tego wyjdzie nam fajna głowa kota. Składamy rysunek na pół i wycinamy. Dzięki temu będzie symetrycznie. Warstwy materiału składamy prawą stroną do środka. Mydełkiem odrysowujemy kształt głowy. Teraz trzeba spiąć obie warstwy szpilkami i wyciąć. Tutaj też zostawiamy otworek techniczny do odwrócenia na prawą stronę. Zszywamy. Szyjąc uważamy, to jest drobny kształt, żeby te uszki nam wyszły szpiczaste, to dobrze jest szyć drobnym ściegiem i blisko brzegu. To już mamy zszyte. Odwracamy na prawą stronę. Teraz możemy mydełkiem narysować mordkę kota i oczki. Nos jeszcze. Teraz jest pora, żeby wypchać tą głowę. Tutaj też uważamy na uszy, żeby nam się ładnie ułożyły, żeby nie były za grube ani za chude. I zaszywamy otwór. Kremowym kordonkiem haftujemy nos, mordkę i oczy według rysunku. Tak to wygląda. Przykładamy teraz do poduszki. Patrzymy, gdzie nam pasuje, czy wyżej, czy niżej, bardziej w prawo, w lewo. I przyszywamy od spodu w kilku miejscach, tak żeby głowa mogła trochę odstawać, a jednocześnie, żeby nam się gdzieś tam nie urywała. Teraz pora na ogon, też z resztek materiału z poduszki. Wycinamy kształt ogona, składamy lewą stroną i obszywamy w kółko. Tutaj już jest gotowy ogon, odwrócony na prawą stronę. Wypycham go kulkami silikonowymi.
I przyszywam w jakimś dobrym miejscu, które mi się podoba. Gotowego kota możemy komuś ofiarować jako wakacyjny prezent. Życzę miłej zabawy i żegnam się już. Do zobaczenia w następnym odcinku.